Co byście tu narobili? Ciekawe, kiedy ta trzecia spadnie. Szybko chciałem podjechać. No ale o. Czyli dwadzieścia dwa razy. No a my jesteśmy na polu trupkiem i case'em i ładujemy belki. Zobaczymy, czy mu się uda dwie złapać, czy nie. Uda mu się? Czy się rozwalą? E, udało mu się tym razem. No i generalnie teraz nic ciekawego, ładowanie belek, zwożenie, układanie na stóg. Może później jak będziemy wyżej kłaść albo na tą nową przyczepę, to coś się potem dalej nagra, bo na razie to już jest na YouTubie takiej rzeczy pełno. Hamulce mamy podpięte. Powinny działać jak zawsze. O. Działa. Jeszcze raz. Tutaj też wszystko działa. Także wszystkie hamulce działają. A mówią, że jak są dwie przyczepy, to rzadko kiedy jakiś działa. Jedna jest załadowana. Teraz sobie będziemy na drugą. Pytanie tylko, czy ta stopka nie jest czasami za długa, ale ta przyczepa jest dłuższa troszkę, to może akurat się zmieści. I teraz sobie cofamy. O, ta tutaj obok nas to tak na styk się trzyma. Pierwsze belki na tą przyczepę po remoncie. E, chyba będzie ciężko burtę zamknąć. Musiałby je raczej wtedy na stojąco mieć.
No, mamy trochę towaru, jest to spięte. Także o, towaru jest nafulowane. Można jechać, nie będzie pustych przejazdów. Jedziemy! Lekkie problemy z wyjechaniem, ale trupkiem się udało. Szkoda tylko, że belki nie miałem, ale się udało. No i dojechaliśmy. Wszystko jest, nie spadło nic. Jasno, jakie są takie dwie przyczepy, ale da się jechać. Pójdą trzy naraz? Pewnie, że pójdą. Nie ma wyjścia, o. No i powiedziałem mu, że ma trzy dać. I teraz bez problemu na tą przyczepę to zapakuję. Ciekawe, kiedy ta trzecia spadnie. <laughs> Co się stało? Zakopałeś się traktorem. No ja, i co teraz? No, nagrywam. Patrz, trzy naraz ładuję. Uda mu się? No, udało mu się, nie? Ma farta chłopak. Co byście tu narobili?
Nie wiem.
Mare... I teraz co? No, dawaj! Ua. Podkopaliśmy i wyszedł. Szybko chciałem podjechać. No ale o. Wybiłem bieg, trójkę wbiłem i się zakleszczyło. Na trójce na szczęście to podjechałem mu tylko. No ale nie miałem klucza, ale w końcu się znalazła jakaś siedemnastka, taka licha. Ale się udało. I o, kluczykiem, pach, pach. I teraz już elegancko wszystkie biegi mamy. Teraz mamy jeszcze dwie belki więcej, czyli dwadzieścia dwie razy. I o, jedziemy.
No i kolejny kurs, mam nadzieję, że trupek mi nie ucieknie tam prosto w bagno. No i mamy ostatnie dwadzieścia balotów, to jest już ostatni kurs, więcej nie ma. Wszystko pospinane pasami. Teraz trupcio musi tylko zjechać, wjechać i będzie dobrze. Gazu daj full! Dobra, full.